Okej, skalujmy się. Dobrze, koleżko. It's okej. Bądźmy pozy... Oh. Jeszcze brakuje tylko, żeby Kindred się tutaj zaraz wjebała po redziku na mojego grompika. <laughs> La na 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 na. Ten, tery, ta, ta, ra, ra. Ta, ty, ry, ry, ra. Oszalałem, oszalałem. Ta, ta, ra, ra, ta, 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 dwa flesze i sklens i się wyjebał od Kindredari. La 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 ta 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 ta. I kurwa defujemy dive'a. A o o o ła ła a a a. Pytą. Co ty masz za koszulkę? Real man eat ass, kurwy, o skurwy synu jebany.
Det blir en sensation överallt förstås. På festen kommer.